Szybciej, szybciej! Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Witam Was na wyspie Oahu na Hawajach, czyli tam, gdzie jest Honolulu, a w zasadzie to nawet jestem w Honolulu, więc witajcie w Honolulu na plaży Waikiki, czyli najpopularniejszej plaży na Hawajach. I dzisiaj zabiorę Was ze sobą i pokażę Wam, jak wygląda nasz dzień. Pojedziemy sobie na wycieczkę, pochodzimy trochę po Honolulu, więc do dzieła, jedziemy! Akurat dzisiaj pogodę mamy dosyć słabą, ale stwierdziliśmy, że się przejdziemy trochę po deptaku, popatrzymy, co tutaj jest w okolicy tak zwanej. I na pewno jeżeli chodzi o samo Waikiki, czyli tą taką najsłynniejszą plażę w ogóle na Hawajach, to tutaj jest bardzo turystycznie i jest troszeczkę, bym to porównała do takiego Beverly Hills, dlatego że tutaj są same drogie marki i ogólnie wiecie, takie fancy sklepy. O, na przykład teraz jak to mówię, to za mną jest Balenciaga. Ale tutaj znalazłyśmy taką fajną uliczkę, gdzie są, uwaga, uwaga, deski surfingowe i one są tak pięknie ustawione w rządku, który prowadzi aż do samego oceanu. I w ogóle śmieszna ciekawostka, aloha, no to wiadomo, wszyscy wiedzą, że to jest cześć po hawajsku, ale nie wiem, czy wiecie, hafadaj to jest, na Guamie się tak mówi. Nie wiem, jaki to jest język, bo chyba nie ma guamskiego, ale gdyby to właśnie rodowity język Guamu, jest właśnie hafadaj. Strasznie dużo jest tutaj tych desek. Wydaje mi się, że to są chyba deski jakichś surferów, którzy tu surfują i sobie zostawiają swoje dechy, ale jest tego naprawdę mnóstwo. I tutaj, proszę bardzo, jest knajpa, w zasadzie taka lodziarnia chyba, która się nazywa Banan. Nie wiem, co znaczy u nich banan, <laughs> ale bardzo fajny pomysł i cute knajpa. O Boże, znalazłam taki deser, który ma macie, ma też mochi, truskawki i po prostu wow, to wygląda bardzo dobrze. Tutaj w ogóle są wegańskie rzeczy, które są zrobione na bazie bananów, w sensie te wszystkie jak gdyby lody są na bazie zamrożonego banana. Dobra, biorę to koniecznie. Ja mam w domu metalowe, a teraz właśnie kupuję sobie bambusowe. Może to? Taka jest...
No taka kolor ma chyba najładniejszy ta.
Bo to jest jeszcze... No. Okej, I'm gonna take this one. <laughs> Thank you. Jiha, w ogóle zobaczcie, jakie to jest wysokie, ale przepiękne. I to są takie malutkie mochi. Tutaj mamy truskaweczki. O, i bananowe lody z miodem chyba. I matchą. O, ale czad. Uwaga, próba testu bananowych lodów z matchą. Wow.
Zimne, ale bardzo dobre, bo są mega kleiste, bo to są te ichnie banany. One są trochę inne niż nasze, ale są naprawdę pyszne. Może dzisiaj nie jest najlepszy dzień na plaży, ale na Hawajach zawsze jest przyjemnie. Patrzcie na ten widok! Na tą górę! What? Powiem wam, że jest mi naprawdę mega, mega szkoda tych ludzi, którzy leżą na tym jeziorze w nadziei na to, że jakaś fala kiedyś może przyjdzie. Ale przynajmniej widoczki mają ładne. Wydaje mi się, że w taką pogodę trochę nie mamy co robić na plaży, bo zupełnie bez sensu, ja sobie tylko dojem moje lody. I ruszamy bardziej na środek wyspy, w miejsca, gdzie już jest więcej takiego jakby lasu deszczowego, trochę dżungli i tam i tak zawsze pada, więc pójdziemy się przejść na jakiś błotnisty trekking. Zobaczymy może jakieś wodospady, może nas zleje woda, <laughs> nikt nie wie.
Znowu będę myła buty z tego błota.
A ja znowu założę klapeczki. A w sumie zaraz, zaraz, nie klapeczki, tylko moje profesjonalne trekkingowe sandały. To jest bardzo duża różnica, one ze mną bardzo dużo przeszły. Moje lody dosyć szybko się rozpuściły, bo pomimo tego, że niby tutaj pogoda nie jest za piękna, to i tak jest ciepło i się rozpuszczają. Podstawową rzeczą, którą musicie ze sobą wziąć na Hawaje, to jest płaszczyk przeciwdeszczowy, bo na Hawajach często nie wiadomo skąd nagle zaczyna padać, bo jak widzicie, niby świeci słońce, ale z drugiej strony no pada, więc płaszczyk przeciwdeszczowy bardzo polecam, szczególnie jeżeli jedziecie w zimę. I tak jak wam już mówiłam, GoPro jest super, dlatego że możecie nim nagrywać właśnie nawet jak pada. Mimo że nie pada jakoś mocno, ale śmieszną opcją jest to, że w tym samym czasie świeci słońce, więc kropi i świeci słońce, ale dzięki temu pojawił się kolor wody, który chciałam wam pokazać. Spójrzcie na tą wodę. Teraz i tak jest dosyć brzydki, że tak powiem, w porównaniu do tego, jak jest w pełnym słońcu, ale jest naprawdę pięknie turkusowa. Tam, gdzie przed chwilą mieliśmy chmury, to nagle się przeczyściło i tutaj już jest piękna pogoda, więc podejrzewam, że dzisiaj możemy mieć jeszcze bardzo ładnie. My to mamy farta, słuchajcie, akurat jak przyszliśmy do samochodu, to się rozpadało i właśnie teraz będziemy ruszać z parkingu w stronę środka wyspy i będziemy szły na szlak do wodospadów. Mam nadzieję, że trochę się przejaśni. I w drodze na wyspę stwierdziłam, że przydałoby się zatankować, bo mamy już tak blisko tego E, więc trzeba zatankować i pokażę wam, jak to się robi. Przede wszystkim jest taki automat i tutaj ogólnie jest self-service, czyli obsługujecie samemu. I są trzy różne benzyny do wyboru i jest jeden, tylko ta jedna rączka, więc zawsze lejecie tą samą rączką, a potem wybieracie benzynę tutaj. Różnica jest taka, że tutaj najpierw się płaci, a dopiero potem się tankuje, co jest w ogóle mega dziwne, więc najpierw się wkłada kartę.
I jak już jest włożona, to jest remove card quickly i właśnie to zrobiłam, czyli pobiera mi jak gdyby informację z karty i to jest chyba debit i one moment please, ok. O nie! Świetnie. Czasami jest tak, że moja karta nie jest akceptowana tutaj i wtedy muszę prosić o pomoc, jak gdyby obsługę. Ostatnio się udało zrobić to zupełnie bez żadnego problemu, a teraz nagle nie da rady. A więc skoro karta nie działa, to będę musiała znaleźć jakąś stację gdzieś po drodze inną i mam nadzieję, że tamta zadziała, bo poprzednio jak tankowałam, to było bez żadnych problemów, więc po prostu gdzieś może po drodze znajdziemy coś. Okazało się, że druga stacja jest od razu obok, dosłownie przejechałam jedną ulicę i mam kolejną stację, więc spróbuję tutaj. Mam wrażenie, że tu może się udać, bo coś kojarzę ją, no ale zobaczymy. <laughs> Zasada jest taka sama, tutaj też są trzy różne benzyny do wyboru, najpierw się płaci, więc here we go, let's see. Dobra, to już wygląda trochę bardziej cywilizowanie, zobaczymy, jak mi pójdzie. Jak widzicie, tutaj jest możliwość i włożenia karty, i płacenia PayPalem, więc to już jest coś. Więc insert card, ok, here we go. I okej, czyli nie muszę wpisać kodu, tak, chciałabym receipt. Jej, udało się, dobra, słuchajcie, czyli teraz po prostu tylko włożyłam kartę, wyciągnęłam ją i od razu podnoszę jak gdyby to, tylko może jeszcze najpierw otworzę bak, zaraz wam pokażę, czyli tak tu się otwiera i to jest śmieszne, bo to jest easy fuel, czyli jest takie, że nie musicie odkręcać, tylko po prostu od razu wkładacie tutaj i jest o wiele prościej. Biorę lift handle i teraz jest, że wybieram, którą bym chciała benzynę i ja sobie wezmę regular. Uwaga, o Boże, nagrywanie i tankowanie to jest trudna rzecz. Dobra, jedziemy. Aha. Odskoczyło, więc znaczy, że bak jest pełen. I teraz normalnie wyjmuję, odkładam na miejsce i to jest mega fajne, że nie muszę już tu nic zakręcać. Po prostu zamykam i nigdzie nie płacę, już wszystko jest opłacone, wsiadam do samochodu i jadę. I w ogóle poprawiła się nam pogoda, spójrzcie. Zobaczcie w ogóle, jaka piękna to jest roślinność. I nie wiem, czy widzicie, jak tutaj pięknie oplatają monstery to drzewo.
Skoro już wiemy, że jest mokro i najprawdopodobniej będzie błotko, ja zmienię sobie moje adidasy na takie oto piękne trekkingowe sandałki, bo wtedy sobie wejdę w nich do wody i od razu będą czyste. Prosto z parkingu wystarczy się obrócić i tutaj jest niby brama, że w zasadzie niby nie ma wstępu, ale jak tutaj się przejdzie, to proszę bardzo, jest taka otwarta siatka i tu się zaczyna nasz szlak na wodospad. I w ogóle zobaczcie, jak to jest pięknie tak dżunglowo właśnie, wszystko jest mokre, przecudownie. I to są moje ukochane monstery, które zawsze mnie jarają. A tutaj to, co widzicie, to są bambusiki. Taka cienka odmiana mała. U, ale nam się ładna pogoda zrobiła. A ja stwierdziłam, że sobie przy okazji założę mój kwiatowy wieniec, bo skoro już go mam, to czemu go nie nosić? Będę dumnie go nosić. Ale teraz to chyba nawet mogę zdjąć kaptur, bo jest tak przyjemnie. Ale piękny las bambusowy. Tutaj wiszą różowe chorągiewki, takie, znaczy chorągiewki, takie małe wstążeczki, które właśnie wyznaczają nam szlak. Stoimy teraz na rozstaju dróg <laughs> i nie za bardzo wiemy, co zrobić, bo tu mamy w tą stronę i tu mamy w tą, a różowej wstążki nie widać. Teraz w zasadzie jedną różową rzeczą jest tutaj Marysia. <laughs> Wpadłam na pomysł. Zróbmy tak. Ty pójdziesz w tą stronę, ja pójdę w tamtą stronę i jak znajdziemy tą różową wstążkę, to po prostu krzyczymy do siebie: znalazłam!
Dobra. Dobra, dobrze.
Dobra, <laughs> to ja idę w tą stronę w takim razie, ale gruba akcja. No dobra, mam nadzieję, że sobie jakoś poradzimy. Właśnie zauważyłam, że zrobiliśmy coś, czego nigdy nie powinno się robić w serialach, co ludzie bardzo często robią, czyli nie rozdzielać się. Zawsze w serialach, jak ludzie się rozdzielają albo w filmach, to wtedy się dzieją złe rzeczy i któryś z nich ginie. Co? No u mnie też nie! Co to w ogóle za akcja, żeby na rozstaju dróg nie było żadnej strzałki, ani tej różowej wstążki? Ej, słuchajcie, znalazłam wstążkę! Tu jest różowa wstążka! Jest! Dobra! Marysia! <laughs> Znalazłam drogę! Jej, zwycięstwo! A najgorsze będzie to, jak ona już daleko poszła i mnie nie słyszy, ale właśnie się wracam na rozstaj dróg w poszukiwaniu jej. Mam nadzieję, że to już nie jest ten moment z filmu. Uuu. Ona poszła gdzieś daleko, ona mnie nie słyszała. Marysia! Ja ci tak nawoływałam, mówię, o nie, za daleko poszła, już jej nie ma. Idziemy dobrą ścieżką. Wow! Co tu się dzieje w ogóle? No dobra, rozumiem. Uuu, patrz ty, a tu jest taka ścieżka mała. Uuu, jak to pięknie wygląda. Wszędzie bambusy za mną, obok, przede mną. Pomyślałam, że popukam w bambusa.
Zrobię wam bambu ASMR. I świetnie, krople kapią mi na twarz. Więc już idziemy dalej i wcale nie jest lepiej. Teraz zmienię na szeroki kąt GoPro, żebyście mogli w ogóle widzieć, co tutaj się dzieje. Więc tylko chciałabym pokazać wam sytuację pięknego błotka. Że trzeba tutaj przejść w zasadzie tak trochę jak, nie wiem, linoskoczek. Udało się. Gites majonez. Ta droga nie należy do najłatwiejszych, ale z drugiej strony też nie jest najtrudniejsza, po której chodziłyśmy, więc nie jest najgorzej. Co nie?
Ona jest po prostu błotna.
Aaaa! Powiedziałam do ciebie co nie i wtedy właśnie wpadłam w błoto.
O! O!
Uhu! To ty sobie tam idź po tym błotku, ja sobie przejdę trochę tu.
Pójdę za tobą. Ty zawsze wybierasz najlepsze drogi.
A, dziękuję, staram się. Ale tu jest fajnie, dżungla, bambusowa dżungla. Fajnie, przynajmniej się można bambusów potrzymać. Bambuski. Ale powiem wam, że mimo tego, że tu jest tak mokro, to jest przepięknie. Spójrzcie, jak tu jest cudownie, tropikalnie i tak dżunglowo. Wszędzie bambuski, ładnie słońce wpada, jest prześlicznie. Save dżungla, to nie to co Amazonia. Ta dżungla jest bezpieczna, to znaczy <clears throat> możecie się gdzieś tam skąpać w błocie, możecie na przykład, nie wiem, sobie skręcić kostkę, ale jeżeli chodzi o zagrożenia takie naturalne, które jak gdyby nie są waszą winą, to ich tutaj nie ma. Czyli nie ma na przykład jakichś, nie wiem, węży jadowitych, czy skorpionów, pająków, ogólnie nie ma jadowitych zwierząt tutaj, więc jeżeli na przykład chcecie trafić do dżungli, która jest bezpieczna, to tutaj na Hawajach jak najbardziej coś takiego ogarniecie. No i tutaj już inne drzewka, idziemy sobie takim wąwozikiem. Jak się bawisz w błotku?
Błoto. Super.
No tutaj niestety w dżungli trzeba wybierać mniejsze zło od większego zła. Mamy różową wstążkę, więc znaczy, że jesteśmy na dobrym szlaku. Oprócz trasy zaczął się kolejny przypał, czyli zaczął padać deszcz. Na szczęście tutaj akurat jeszcze go tak nie czujemy, bo jest dosyć dużo roślin, ale w ogóle spójrzcie, w jakiej teraz jesteśmy sytuacji. I weź tu, człowieku, wybierz drogę. <laughs> Chyba będziemy musiały iść po tamtym drzewie. Natomiast ja proponuję założyć nasze super przeciwdeszczowe płaszcze.
O tak, właśnie to robię.
Podobno tutaj jest w ogóle jeden z niewielu szlaków, na których się można zgubić. Więc dlatego właśnie rozwiesili te chorągiewki. Najpierw sprawdzam patyki pode mną, żeby zobaczyć, czy się nie zapadnę, albo czy one nie są zbyt śliskie. Zobaczcie, jak leje, po prostu aż nam się tu zrobił taki strumyk, a ja sobie trochę opłuczę stopy z błota. O, jest jaki zimny! A, trochę zmienił krajobraz, teraz to wygląda w ten sposób. Są inne roślinki przed nami.
Rzeczka i jeszcze większy wodospad. Nieźle, tylko to jest wybetonowane, w ogóle zastanawiam się czemu. Jeszcze nigdy nie natrafiłyśmy na tak bardzo wybetonowane rzeczy, ale trzeba tutaj przejść tym przesmykiem. I co teraz, panie i panowie? Trzeba chyba zejść tam. Albo w zasadzie ja w moich klapuszkach mogę sobie zejść prosto do wody. Hopsa. W ogóle mam takiego garba, dlatego że to jest mój plecak pod spodem. To też jest bardzo przydatny tip. Jak macie plecak, to załóżcie go jak gdyby pod pelerynę bądź płaszcz.
Wyglądasz jak Tofik z kabaretu Ani Mru-Mru.
Jak to?
No! <laughs> Aga próbuje wejść na to drzewo. Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby to nie był twój ostatni film na tym kanale.
A, aż tak. Do tej pory to jest chyba jeden z takich najbardziej jakby wymagających szlaków, można powiedzieć. W sensie, że się zmęczyłam. Chyba był tylko jeden jeszcze taki, gdzie się rzeczywiście spociłyśmy, ale ten jest naprawdę wymagający, trzeba patrzeć pod nogi, chodzić po kamieniach, więc jest taki interesujący. Ale już tutaj coś w ogóle się robi głośno. Wow! Wow! Ej, dotarłyśmy! Wow, czyli ten moment najtrudniejszy to rzeczywiście było taki jak gdyby przedsmak tego. W ogóle spójrzcie, jaki on jest wysoki, co? Szybko przeskakuję po kamieniach, żeby go zobaczyć. Wow! Gdzie on się w ogóle ciągnie? Jestem mega zmęczona, ale to jest tak satysfakcjonujące, jak patrzycie na ten wodospad, jak bardzo on jest wysoki. Więc muszę przyznać, wow, wow, wow. I tutaj jeszcze w ogóle po zboczach, nie wiem czy widzicie, właśnie płynie woda, ciurka sobie. Tutaj wszędzie rosną paprocie, zwieszają się korzenie, więc jest naprawdę przepięknie. I taka mała sadzawka tutaj. W każdym razie całość leci tutaj w dół rzeczki. I oprócz tego, że powrotna droga zwykle wydaje się właśnie być łatwiejsza i szybsza i w ogóle, to teraz tak rzeczywiście mamy, nie tylko nam się wydaje, bo nie wiem czy widzicie, może na mojej twarzy, o, teraz kawałek widać, świeci nam piękne słoneczko, już nie pada, po prostu wygląda to zupełnie inaczej. Wszystko jest takie pięknie oświetlone, a nam się aż zrobiło totalnie gorąco. Przynajmniej ja się gotuję w ogóle w tym płaszczu, w tej bluzie. Huh.
Akcja zamykanie!
O nie, jeszcze...
Aaaa, szybciej, szybciej! <laughs> Jest! O Boże!
Jak się jedzie, to jeszcze nie czuć tego wiatru, bo tak szyba wszystko łapie.
Tak! Jezu, właśnie tak wyglądają Hawaje, słuchajcie. Jest przepięknie, a nagle w pewnym momencie jak wam lunie, to wam lunie i no roz. Dojechałyśmy w kolejne miejsce, ale wyobraźcie sobie, że jest to pierwsze miejsce, w którym trzeba płacić za parking. W sensie tutaj zwykle jak jest jakaś atrakcja turystyczna, to po prostu się idzie i ogląda, szczególnie, że jesteśmy w tak zwanym lookoucie, czyli to jest po prostu punkt widokowy i tutaj trzeba naprawdę płacić za parking na punkcie widokowym. Są to 3 dolary, ale zawsze coś. <laughs> Niestety Marysia ma tylko 2 dolary, więc ja właśnie teraz szukam w mojej śwince skarbonce dolara, bo gdzieś tu go miałam. Aha, jest. <laughs> $1. Więc tutaj trzymajcie dolara. Idziemy płacić za parking. Jezu! <laughs> Wieje dzisiaj. Wieje dzisiaj najbardziej ze wszystkich dni, bo słuchajcie, zbliża się do nas jakiś front. W ogóle na drugiej wyspie Maui padał śnieg, więc do nas się zbliża jakiś w ogóle huragano, sztormo, front. Więc, że tak powiem, wybaczcie za dzisiejszą pogodę. Idę właśnie teraz na ten punkt widokowy i oby było warte tych 3 dolarów. Poprzednie 2 tygodnie miałyśmy naprawdę mega słonecznie. W ogóle nie wiało. Tak jak teraz. No ale żeby nie było, to wam pokażę widoki, jakie są stąd. Trochę mnie zwiewa, ale wybaczcie. I żeby nie było, że kłamię, tutaj codziennie jest tęcza. Codziennie. W ogóle taka pogoda się nie zdarza. Co to jest w ogóle? Nazwę tego vloga i Hawaje go wrong albo coś. Już nie wiem nawet, jak to nazwać, ale jest absurd. To jest zdecydowanie najdziwniejszy dzień, jaki dotąd miałyśmy na Hawajach. To zdecydowanie. Jak już miałam robić vloga z jakiegoś dnia, to chyba ten dzień jest najlepszy, bo tak to jeszcze nigdy nie było. Wielu osobom Hawaje kojarzą się z niesamowicie lazurową wodą, palmami i pięknym słońcem, a po tym wyjeździe mi Hawaje bardzo będą kojarzyć się z kurami. Z kurami i kogutami. Tu są wszędzie kury i koguty. Tam nawet jest jeden, drugi gdzieś tam pieje. Ogólnie to jest mekka dla kogutów i dla kur. No i check this out, people. Czy to nie jest najpiękniejsza rzecz ever? Tęcza i ocean. Tęcza i the ocean. I tęcza idzie centralnie do wody. O mój Boże! Co?
Co? Spójrzcie na to. Teraz jest hawajsko i czy kojarzycie, że to jest ten sam dzień? Ja wiem, że mam inną bluzkę. Zmieniłam bluzkę, bo właśnie teraz się zrobiło już cieplej, więc przed chwilą wiało, było mega zimno. O, i teraz nagle pada! Jezu, co się dzieje z tymi Hawajami?
Ja akurat ściągnęłam tą kurtkę!
Przed chwilą świeciło słoneczko, teraz wieje i pada. I zaraz wam pokażę, jak ja wyglądam. Ukryłam się przed deszczem pod drzewem, które akurat jest jakąś formą pewnie palmy czy czegoś, ale nie jest dobrze, bo i tak czuję ten deszcz. Marysia, zazdro. <laughs>
<laughs> Teraz to ja jestem ta, która wzięła kurtkę.
Jest godzina 23. Jeździmy po różnych Safewayach i szukamy masła orzechowego, które nie zawiera orzechów, dlatego że ja jestem uczulona na orzechy, a znalazłyśmy poprzednio właśnie takie ciekawe masło, które smakuje jak masło orzechowe, ale nie zawiera w sobie orzechów. Więc tak wygląda nasz wieczór. Hejaho! <laughs> Hawaje! Woo! Dział peanut butter. Peanut butter. I wiecie, co się okazało? Wiecie, co się okazało? Na samym dole, na samym dole, na najniższej półce. Co to jest? To jest masło orzechowe bez orzechów. W każdym razie to jest masło, które zabieram z sobą do Polski. Tak, moja zdobycz, to się nazywa wow butter. I rzeczywiście jest wow, bo jak może być masło orzechowe, które smakuje jak masło orzechowe, ale nie ma orzechów? Nie wiem. Dzisiejszy dzień jest naprawdę crazy, naprawdę wyjątkowy, ale mam nadzieję, że podobał się wam ten vlog. I oczywiście czekajcie na kolejne filmy z Hawajów w każdą środę i piątek. Buziaki! A jeżeli jeszcze chcecie zostać na YouTube i oglądać go dalej, to koniecznie kliknijcie film po lewej albo po prawej. A jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujecie, no to koniecznie to nadróbcie, klikając tutaj na górze.